Zostało podjęte na Sejmie Wielkim, który obradował od szóstego października tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku do dwudziestego dziewiątego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Warszawie. Stronnictwo patriotyczne, zwane też familią, której głównymi przedstawicielami byli Adam Czartoryski, Stanisław Małachowski oraz Ignacy Potocki, przeciwstawiało się ingerencji carskiej w wewnętrzne sprawy Rzeczpospolitej. Stronnictwo hetmańskie wyłoniło się ze stronnictwa patriotycznego. Ich przedstawiciele Ksawery Branicki, Szczęsny Potocki i Szczęsny Rzewuski dążyli do obalenia Stanisława Augusta. W przeciwieństwie do familii, hetmani nie chcieli wprowadzać żadnych reform w państwie, tylko dążyli do przekształcenia Rzeczpospolitej w republikę rządzoną przez oligarchów. Stronnictwo dworskie skupiało się wokół króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i jego rodziny. Stronnicy króla widzieli w sojuszu z Rosją środek do przeprowadzenia umiarkowanych reform. Pracę nad ustawą zasadniczą w początkach tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku rozpoczął Stanisław August wraz z jego osobistym sekretarzem Scypionem Piekietkowem. Wczesną wiosną projekt poddany został poddany pod dyskusję, a także uległ przeróbkom wprowadzonym przez Stanisława Małachowskiego, Hugo Kołłątaja, Ignacego Potockiego, Adama Czartoryskiego i Juliana Ursyna Niemcewicza. U schyłku kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dzieło było prawie gotowe. Ze względu na pogarszającą się sytuację międzynarodową Rzeczpospolitej postanowiono uchwalić ustawę w trybie przyspieszonym, zaskakując opozycję. W dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Sejm Wielki w podniosłej i uroczystej atmosferze panującej w stolicy uchwalił konstytucję.
Nadszedł pamiętny dzień. Marszałek Małachowski przedstawił konstytucję. Poseł Suchomelski protestuje, dopatrując się w niej despotyzmu władzy. Posłowie wołyńscy wnoszą opozycję przeciw następstwu korony. Popiera je prawie pięć posłów.
Kraśna głosuje za konstytucją. Sala klapuje. Wiwat król, wiwat naród, wiwat konstytucja. Zapanowała atmosfera święta i radości.
Konstytucja trzeciego maja. Postanowienia. Likwidacja liberum veto i wojny deklaracji oraz wprowadzenie dziedziczności tronu. Zniesienie podziału Rzeczpospolitej na koronę i gminę. Wprowadzenie w Rzeczpospolitej wspólnego skarbu i wojska. Wprowadzenie trójpodziału władzy. Władza wykonawcza należała do króla i Straży Prawa. Ustawodawcza do Sejmu Walnego. Sądownicza do sądów i trybunałów. Udzielenie chłopom opieki prawnej. Nadanie praw politycznych i publicznych mieszczanom z miast królewskich.
Baczność. Do pieśni gimnazjum.
To gimnazjum jest dla Ciebie światem się mądrością, miłością i dobrami i drogą patrona. Jesteś tu po to, aby być człowiekiem, masz ręce, aby dawać i serce, aby kochać, masz ręce, aby dawać i serce, aby kochać. Zostałeś powołany do światła i radości, wolno śmiać się, tańczyć i śpiewać, żyć szczęśliwie i na szczęścia innych. Masz ręce, aby dawać i serce, aby kochać, masz ręce, aby dawać i serce, aby kochać. Człowieku zostałeś stworzony na podobieństwo Boga, który jest miłością, który Szczęścia ludzi, masz serca wydawać, serca by kochać, masz serca wydawać, serca by kochać, masz serca wydawać, serca by kochać, masz serca wydawać serce, aby kochać.
Sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Agnieszkę Wietrzycką.
Moi kochani, ale ja poproszę, żebyśmy wstali, dobrze? Ja poproszę, żebyśmy wstali, ja poproszę śpiewam. Usiądźmy w stronę grzecznie. E, tą chwilkę naprawdę wytrzymamy. Proszę Państwa, e, dla podstawówki, dla klas jeden trzy apel wyglądał zupełnie inaczej. To było takie bardzo przyjemne przedstawienie, takie uzmysławiające małe dzieci. Wiecie, to się zupełnie inaczej robi dla małych dzieci. I tam była taka bardzo mądra lekcja, a mianowicie hmm, kilka słów było powiedzianych tak naprawdę. Czym jest konstytucja? Czy my mamy świadomość, czym jest konstytucja? Dla nas, jaki to jest dokument? Ktoś podniesie rękę i powie? Czy my tak naprawdę wiemy, dlaczego się tutaj spotkaliśmy, jaki cel ma taki apel, co my czcimy, co takiego, czym, czym jest ten dokument? Tylko to bym chciała zapytać. Ja powiem to, co było powiedziane właśnie dla tych małych dzieci i, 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 i może do nas dotrze, bo mam wrażenie, że nie wszyscy wiedzą. Proszę Państwa, Konstytucja jest najważniejszym dokumentem w naszym kraju, tak? I ta konstytucja sprawia, że zgodnie z nią wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy tak samo ważni. Wiem o tym, że analizując wydarzenia historyczne w naszym kraju, no tutaj nie będę się rozwodzić, bo pewnie bym narobiła kupa błędów, w tych czasach to był bardzo ważny dokument i pamiętajmy, że to był drugi na świecie, tak? Jeszcze raz powtarzam, bardzo ważny, ale to było widać znowu po naszej stronie. Ja zrzucam na karby długiego weekendu. Większość z Was po prostu zapomniała. Mam taką nadzieję i Pewien wywiad. Apel dla Was był zupełnie inny. Piękny montaż. Ja chciałam bardzo serdecznie podziękować artystom, chylę czoła. Bardzo serdecznie chciałam podziękować chórowi szkolnemu i to podwójnie, bo zapomniałam podziękować chórowi na, na apelu, na drugiej lekcji. Dziękuję bardzo nauczycielom, którzy brali udział w przygotowaniu tego pięknego przedstawienia. Dziękuję pani Milenie Dubielskiej, pani Joasi Szczykowskiej. Dziękuję panu Markowi Biesiadzie. Dziękuję pani Małgorzacie Siarce i panu Markowi Eksterowiczowi. Dziękuję również młodzieży, która tutaj bierze udział w oprawie, a mianowicie naszym fotoreporterom. Dziękuję zespołowi Nagłaśniającemu. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo. Dziękuję wszystkim. Wielkie brawa.